<laughs> Ja to pójdzie potem na vloga. Żeby nie było, ja wcale nie nagrywam vlogów za karę, ale jakoś tak wychodzi, że wtedy, kiedy jest najfajniej, najciekawiej, jakoś tak no, kończę z milionem przebitek, ale niczym konkretnym. I z tej okazji, proszę bardzo, początek września, a ja puszczam vloga z początku sierpnia, kiedy to byłam na festiwalu muzycznym i nie, to nie było pytanie. <laughs> Tak, byłam na festiwalu muzycznym. Słuchajcie, kemping, fajna sprawa, bardzo relaksująca rzecz latem, kiedy zapominasz o wszystkim, zostawiasz wszystko w domu i idziesz spać w samochodzie. Było ciekawie, ale no, nie nagrywałam. Jeszcze tego nie potrafię, to jest umiejętność, której jeszcze muszę się nauczyć, którą muszę w sobie wypracować. Więc zostawiam Was tutaj z kilkoma przebitkami z początku mojego sierpnia. Zobaczymy, jak ten vlog dalej się rozwinie. Zapraszam Was na spędzenie odrobiny czasu ze mną. W tej syryjskiej knajpce nie było kawy. Nie wiem, zbrodnia. Była turecka herbata, no pewnie syryjska, ale tak samo słodka, taka mała. Więc poszłam obok do syryjskiej kawiarni. Kupiłam sobie kawkę. Jestem przerażona troszkę, bo ona leciała i leciała i leciała i leciała. Podejrzewam, że była pod bardzo mocnym ciśnieniem, w sensie tak bardzo mocno ściskana i leciała bardzo powoli i naleciało jej bardzo mało. Więc boję się jej teraz napić, jest poza tym bardzo gorąca. Pachnie okej, ale pewnie jeden łyk sprawi, że odlecę w kosmos. Tak, wiem, że espresso też są małe i też są mocne, ale ja nie pijam espresso. Ja pijam po prostu dużą czarną kawę. O kurde.
Cat T V. Patrzcie. Mały. Jak on ma po polsku? Gołąb. O ja, ja go tak sobie prze-, przez okulary go tak nie widzę dobrze, jak teraz przez y, kamerkę. I on jest... Przemek, on jest paskudny. Uuu, coś mu jeszcze pociekło z nosa. Ale on ma brzydki dziób. I tutaj ogólnie ta gałąź jest... Um, jak się nazywa? Jeju. Gniazdem gołębi właśnie. Sobie tutaj siedzą. I teraz siedzi sobie dzidzia. Rolo jest zachwycony. Nie, nie jest zachwycony. O, zjadłby go. Tak. Chciałabym w ogóle nagrać vloga i coś do was powiedzieć, ale jest w tym momencie dwadzieścia osiem stopni Celsjusza i ja mam wiatrak z jednej strony, wiatrak z drugiej strony i jak tylko wyłączę, to mnie zalewa. A jak są włączone, to zapewne będzie to bardzo słychać na nagraniu, więc no nie, nie ma szans. Ja w ogóle byłam, rano wzięłam prysznic i zaraz po tym prysznicu znowu byłam tak samo mokra jak przed. Masakra. Masakra. Nadal jest okropnie gorąco, ale przyszła do mnie paczka z, nie z praniem, ale z zamówieniem. Pakujemy się dalej. Bałagan na łóżku, mokry kot, bo jest gorąco, więc mokry kot. I <laughs> próbuję właśnie zobaczyć, czy worki próżniowe, które kupiłam, czy działają i jak na razie sprawdzają się nieźle. Aczkolwiek trening, który muszę wykonać, żeby, żeby to zmniejszyć. Nie, no tutaj leci zimne powietrze z tego, więc w sumie nie wiem, jest dobrze i źle jednocześnie. Rolek jest zły, bo mu powiedziałam, że jak ugryzie, jak pogryzie mi ten worek, to sama go do takiego spakuję. Oczywiście tego bym nie zrobiła, ale jest zły, bo mu nie pozwalam gryźć plastiku. Tu leży jeszcze plastik od pompki. Ja bym sobie chętnie go pożarł, ale już się dzisiaj z tego, z tego upału zażygał dwa razy, więc muszę uważać na to, co mu tam do pyska się pakuje. Mm, biedny kotek, o. Jeszcze mokry musi być.
Ciężkie czasy. Taki gorący dzionek, ale teraz mocno wieje. Udało mi się mimo wszystko dużo całkiem osiągnąć, zrobić. Wzięłam się za szycie kolejnych spodni i może pójdzie mi nawet lepiej niż tych poprzednich, których wam ostatnio nie pokazałam, ale nie ma się czym chwalić. A teraz idziemy do kina na Wolverina. Nie, Deadpoola. E, najpierw jadę pierwszy raz w życiu do Action, bo są tam podobno rzeczy, które przydadzą się na ubranie mojego zespołu tanecznego do występu, więc idę zobaczyć. E, <laughs> aż się boję, ile tam będzie rzeczy i jak wiele rzeczy mnie skusi, żeby, żeby kupić. W sumie tak trochę nie wierzyłam, że tu jest wszystko, ale rzeczywiście na razie zapowiada się, że tu jest wszystko. Unicorn corn.
To jest ta tutka, w którą się wkłada
<laughs> Masz odłóż. E, ogólnie tak, szukam rzeczy do e, włóczki na kutasiki, jak one się nazywają? Farflocle, frędzle. Przyjechałam tutaj głównie po głowy kwiatów, ale są tylko takie na zdrowie. A dałam się nabrać. Patrz, na zdjęciu to wygląda dużo większe. Zobacz, jak to wygląda wielgachne. To jest takie malutkie, to jest wielkości palca. O rety, ale żal. Hallowheenowe rzeczy są. Kupić się nie okupiłam, ale coś, coś jest i kurczę, tanio, nawet nie wydałam pięćdziesiąt euro z całego budżetu. Chociaż no, liczyłam na trochę więcej tych kwiatów, ale one takie, takie wiecie, to to nie bardzo. No i nie było drutów, żeby je e, do, do opaski przyczepić. A tam w ogóle idzie burza. To znaczy ona tak idzie, idzie, idzie. Wiadomo, czy w ogóle dojdzie do nas, czy będzie padać, czy nie. Oby nie, jak będziemy wychodzić z kina. <laughs> Tak głupio. No. To teraz kierunek kino.
Kolejny dzień i kolejne mega duże upały. Dwa wiatraki, jeden, drugi. E, I ja znowu stojąca w bałaganie jak kiedyś. Totalnie nieogarnięta, e, niewyjściowa twarzowo. E, przymierzam e, stroje, przymierzam ciuszki. Dzisiaj mamy e, taką mini próbę kostiumową i właśnie sprawdzam, e, co ja założę, żeby wziąć, żeby mieć pewność, że właśnie w tym wy- wystąpię. A muzyka już jest ułożona, ustawiona, jak to ma wyglądać, do czego ja mam tańczyć. Tańczę dwie solówki e, i, i tak, mniej więcej w tym będę występować e, jeden pokaz ze spódnicą, tam pomacham trochę, e, jak to mówił Przemek, że puste przebiegi <laughs> będę robić. Um, jeszcze tylko druga, zastanawiam się, czy dwa razy w tej samej spódnicy, czy się przebrać. W sumie mogę też tak, zastanawiam się właśnie, ale tak. Muszę sobie jeszcze skomponować jakiś pas, bo to nie wygląda tak za bardzo zjawiskowo. Tam na bałagan <laughs> nie patrzcie. Szklanka po mrożonej kawie i napojach z lodem.